Proszę, jaki ładny silnik na dwadzieścia cztery wolty. Jakby ktoś potrzebował do napędu hulajnogi. Cześć! Pogoda doskonała, zatem warto to uczcić śniadaniem na dworze. Koty właśnie froterują michę, więc powoli ruszam na złomowisko. Jakoś jak do tej pory te moje odwiedziny złomowe w tym tygodniu to raczej smutek i nostalgia. Specjalnie nic tu nie ma, poza śmieciologią ogólną stosowaną. Tu jedynie taka dosyć ciekawa lampa przyczepiona na klips, tylko ta korozja trochę tutaj jest nieestetyczna. Ale faktycznie taka w jednym miejscu w warsztacie, gdzie mam półki, byłaby wskazana. Więc po małej renowacji, aby przywrócić ją do dawnej świetności, mogłoby to mieć sens. Więc skorzystam. Takie oto koła. Niestety z popękaną oponą. Co z tego, że firmowa Continental. Gdzieś tam długo poleżało. No, drugie też popękane. No szkoda, że opony w takim stanie, bo jeszcze jakąś fajną taczkę można by zmontować z tego. Hmm. Silnik pompy ogrodowej. Lecz czy sprawny? Nie będzie łatwo sprawdzić, bo wtyczka w lekkim rozkładzie. Włącznik. Co on tutaj ma za parametry? siedemset siedemdziesiąt pięć watów. Ile obrotów? Nie widzę. Ale pewnie dwa tysiące osiemset. No taki niegłupi mógłby być. Nie jest to może demon mocy. Podstawka. Łącznik na dwieście trzydzieści. Może to i miałoby sens do napędzania jakiegoś nie, niezbyt poważnego narzędzia. Udało mi się znaleźć jakieś prądy błądzące albo i nie. Życie jest. Może przejdzie to przez wagę jako złom użytkowy. Zobaczymy. Znalezisko ważyło osiem kilogramów, a niestety na tym punkcie nie chcą za bardzo obniżyć ceny zakupu złomu użytkowego, chociaż cena skupu, a czyli ceny sprzedaży, głupotę gadam, nie chcą obniżyć ceny sprzedaży złomu użytkowego, chociaż cena skupu mocno spadła w ostatnim czasie, aż do tego stopnia, że blachory kosztują siedemdziesiąt groszy, a kosztowały grubo powyżej złotówki. W każdym bądź razie znalezisko to kosztowało dwadzieścia cztery złote. No i można byłoby polemizować, czy to dużo, czy mało. Aczkolwiek ta lampka dla mnie jest tyle warta, dlatego że kombinowałem, jak zamocować w tamtym miejscu. Już chciałem kupić jakąś lampkę stojącą albo taką wysoką, a nie ma takiej potrzeby, ponieważ regał jest obok. Więc spokojnie to mogę wykorzystać. Jedynie trzeba by ją trochę ucywilizować optycznie, bo wygląda, jakby była ze złomu. <laughs> A co do silnika, no to niestety na tej tabliczce nie ma obrotów, no bo kogo obchodzą obroty, skoro jest to pompa, czyli litry, wysokość podnoszenia, no to jak najbardziej. Amperaż, klasa ochrony, ale patrzę, to jest Grundfos i to francuski, także jakościowo całkiem nieźle się trafiło. No i nikt nie burzył się, że to silnik. No przykryłem to lampą. Stary numer, najlepiej przywalić to jakimś szmelcem, żeby... Znaczy szmelcem, no bez sensu szmelc kupować, ale coś takiego mniej wartościowego na wierzch, żeby się nie rzucało w oczy, bo nie dość, że trzy złote cena sprzedaży złomu użytkowego, to jeszcze może komuś przeszkadzać, że jednak ten złom, pomimo tego, że trzy złote kosztuje, to jest za dobry. A to często się zdarza. Więc czego oczy nie widzą, tego sercu nie żal. dwadzieścia cztery złote, cena całkiem przyzwoita jak za silnik, który, który nie działa. Nie działa, bo nie włączyłem przedłużacza. Dokładnie, operowanie tą wtyczką przy włączonym zasilaniu mogłoby nie być zbyt przyjemne. Na pewno orzeźwiające, ale to o poranku mogłoby się przydać, a nie w połowie dnia. Łożyska super, nie hałasują. Kołnierz jest taki trochę delikatny, bo to obudowa aluminiowa, ale nie jest zły. Tak, za dwadzieścia cztery zylka to może być. Nie daj Boże postawić miskę z jedzeniem przed dom, to przyjdą koty z całej okolicy. Biała znęca się nad Czarneckim. A to co to za cudek? Korozja w stopniu zaawansowanym. Jakiś kondensator przedpotopowy. No, coś tu się otwiera. Hmm. Silnik? Łącznik? Żadnej tabliczki. Ciekawe, cóż to takiego mogło być. Sprzęt z poprzedniej epoki, ale zastosowanie nieznane. Proszę, jaki ładny silnik. Na dwadzieścia cztery wolty. Jakby ktoś potrzebował do napędu hulajnogi. Wygląda, że pięćset watów ma.
Lecz akurat w tym punkcie byłby droższy od pieniędzy. Znam ceny sprzedaży. Ja potrzebuję jedynie kawałek rury, która miałaby równą średnicę, a obudowa stojana widzę, że była toczona, więc bardzo mnie to cieszy. Jedynie potrzebuję teraz zabrać z miedziuchy, bo ten numer w tym punkcie nie przejdzie, żeby to kupić w całości i zrobić jakieś zwroty później. Tak więc biorę się za rozbiórkę. Kilkanaście minut zabawy jakoś mi się udało. Niestety odkręcenie tych śrub nie jest raczej wykonalne przy sprzęcie tutaj lokalnym. Jedynie rozwiercenie tutaj myślę, że wchodziłoby w grę, więc biorę to, co jest. Korzystając z okazji, pozbawię jeszcze ten element szczotek. Są takie sporawe i w niektórych elektronarzędziach występują. Ostatnio walczyłem, poszukując szczotki, więc kolekcja szczotek nigdy nie jest zbyt mała. Takie fajne imadło było. Pozostałych części brak, niestety. Chińczyk, bo Chińczyk, ale jeszcze ktoś by na tym popracował. Kawałek imadła maszynowego. Niestety z brakami. Ale wiele by nie potrzeba było, żeby zrobić z tego użyteczne narzędzie. Moim łupem padł taki oto zestaw części. Trudno to nazwać skarbami, ale to zawsze części. Na sam spód włożyłem blachę nierdzewną. Nie jest to nic innego jak dolna część sita od sokowirówki. Fajna, gruba. dwa milimetry grubości. Być może wykorzystam, a nierdzewkę uwielbiam kolekcjonować. To widzieliście wcześniej. Toczony korpus od silnika. Mam nadzieję, że te ślady uderzeń nie zmieniły jego geometrii za mocno. Szczęka z imadła chińskiego w całkiem nienagannym stanie. Nie widać śladów walenia młotem. Zresztą tamto imadło w ogóle wyglądało na praktycznie nieużywane. Znaczy w zasadzie to pół imadła, bo drugiej części brakowało. No i komplet szczotek. Cały zestaw ważył sześć złociszy. Złom złomem, a tu mała robota się szykuje. Tak ostatnio gofry piekłem. Admirał przejazdem oświadczył, że zajeżdża do mnie i pytał się, co tam mam do jedzenia. Mówię, no jak to? Może nie mam nic do jedzenia, ale gofry mogę na szybko upiec, do kawy będziemy mieli. No i tak na szybko zrobiłem ciasto do gofrów, że nie dolałem oleju. A widocznie ta warstwa ochronna, nieprzewierająca, składająca się ze zwęglonego oleju, czyli ta ciemna powłoka na żeliwnej płycie gofrownicy, chyba była zbyt cienka albo za mało wypieczona, że niestety zrobiło się tak, jak widać. No cóż, Bezwładność termiczna płyty spowodowała, że jeszcze się to odpowiednio mocniej dopiekło. No i w tym przypadku to jedynie sprawę uratuje mi myjka ciśnieniowa i to jeszcze spalinowa. Gofrownica oczywiście też ze złomu, ale nie ta, którą ostatnio reanimowałem, tylko druga i była znacznie bardziej zajechana mułem i przypalonym ciastem, lecz już nie publikowałem procesu rekonstrukcji, bo nie miało to sensu, ileż razy można to samo pokazywać. Wiadomo, że płyta żeliwna została wypiaskowana, reszta doczyszczona. No i jest, działa, tak jak widać. <laughs> Skoro jakieś pranie się szykuje, to przy okazji zaatakuję silnik, bo sporo osadu na nim się znajduje. I nawet zauważyłem, że podstawa jest wykonana ze stali nierdzewnej, tylko że tego nie widać, bo jest po prostu na niej syf. A zatem warto to zruszyć jakimś preparatem do mycia silników i spłukać, a gofrownicę samą wodą. Takie ciśnienia w zupełności wystarczą. Teraz trochę lepiej, aczkolwiek jak wyschnie, to będzie bardziej matowe, a na tabliczkę uważałem. Fajnie, bo wirnik jest z nierdzewny, ale niestety ma bicie. I to takie dosyć spore, więc wykorzystanie go jako płaszczyzna do przyspawania czegoś tam to tak średniacko. Myjka dobrze swoją robotę robi, a ciśnienie nie jest na tyle drakońskie, żeby narobić szkód. Przynajmniej w tym sprzęcie. Przyjeżdża ktoś na gofry? Jakby co, to trawy mam do skoszenia. Zanim gofry się upieką, można pobiegać z kosiarką. Nikt nie przyjechał, to też robię jedną porcję. Z małą różnicą, bo dostałem wiórki kokosowe. Akurat ich smak mi bardzo pasuje, ale wiem, że nie wszyscy za nimi przepadają. Ach, ten zapach kokosowy. Rewelacja. Jeżeli ktoś lubi gofry i wiórki kokosowe, to polecam połączyć. Bardzo smaczne gofry do kawy, lecz niestety problem się powtórzył. Koleżanka mi tu napisała, że trzeba gofrownicę posmarować słoniną, ale nie wiem, jak ona to chce zrobić, bo jest dosyć szczupła. Ponieważ kawę zrobiłem, to średnio mnie to interesuje, że one opornie wychodzą z tej gofrownicy. Dobrze, że nie zaprosiłem żadnej gości, bo mogliby nie być zadowoleni. Nie jest wielką sztuką wkurzyć się, jak coś nie wychodzi. Jeszcze nigdy nie doświadczyłem używania wkrętaka do jedzenia, zwłaszcza do wyciągania gofrów z gofrownicy. A jakoś się udało. I połączenie wiórków z ciastem gofrowym jest naprawdę świetne.
Jeszcze pozostaje dopracowanie powierzchni nieprzywierającej. Na razie brzydkie to. Przewód znalazłem zdobyczny z lampy stojącej. Tabliczka znamionowa, która znajdowała się po wewnętrznej stronie klipsu, sugeruje, że być może jest to osiemdziesiąty szósty lub osiemdziesiąty drugi rok produkcji. Ktoś coś wie na ten temat? Solidność konstrukcji też mówi mi, że to może być jeszcze przed latami dziewięćdziesiątymi. To ugięcie chyba nie jest fabryczne. Jak najbardziej jest to możliwe, że to lata osiemdziesiąte. Zostało mi trochę szarego podkładu z renowacji podnośnika stołowo-nożycowego, więc dlaczego by tego nie wykorzystać? Pewnie pojawią się komentarze w stylu, że taką lampę można kupić z klipsem za dwadzieścia złotych. No ale raczej nie w takiej jakości wykonania, bo to, co za dwie dychy można kupić, to jest sam plastik i badziewie, a tutaj jest coś pancernego, co przeżyło no już sporo czasu, więc myślę, że warto to odświeżyć. Jakby wszystko, jedynie oprócz żarówki. Jednak nie wszystko, bo do umycia zabrałem pianki. Lampka wisząca z włącznikiem nożnym. Jednym słowem wersja na stację kosmiczną. Idealna, by wieczorową porą ogarnąć kosmiczny bałagan na biurku. Świdośliwa. Zna ktoś takową? W niektórych publikacjach nazywana jest borówką kanadyjską. Ale jest to tak naprawdę drzewo, które potrafi dorosnąć do pięciu metrów i owoce faktycznie przypominają borówkę amerykańską. Akurat zakupiłem to cudem, bo jedną taką sadzonkę znalazłem na całym rynku, targowisku, nieopodal. Widzę, że ta roślina stała się dosyć mocno popularna, ale już słyszałem od nie od jednej osoby, że owoce są wyśmienite. No i rośnie to jak drzewo. A borówka amerykańska jest dosyć upierdliwa w hodowli i ja kilka posadziłem, ale niestety jakoś marnie to rośnie, więc mam nadzieję, że być może podobnych owoców najem się z tego oto na razie małego krzaczka, bo po trzech latach to już powinno owocować, a ten jest dwuletni, więc przy dobrych wiatrach za rok coś już powinno wyrosnąć do jedzenia, oprócz liści. A że w ogródku kwiatowym miałem jabłoń rajską, którą wywaliłem, bo stwierdziłem, że nie dość, że zacienia, to jeszcze śmietnik robi i nie ma z tego żadnego pożytku, więc zastępuję tym oto cudakiem. Teraz pozostaje jedynie poczekać, rok lub dwa. Szkoda, że nie znam nikogo w okolicy, kto posiada takie drzewko, abym mógł go objeść z jego owoców. Oprócz walorów smakowych, podobno posiada znacznie więcej witamin i mikroelementów niż borówka amerykańska.
Do tego roślina ta jest o wiele mniej wymagająca glebowo, no i drzewo, a nie krzak. Więc jak na polskie warunki o wiele lepsza niż cokolwiek innego, co produkuje jedynie cień. Już chciałem ten silnik rozbierać, ale patrzę, no nie, leżą jakieś tam elementy, które pociąłem wcześniej i miałem zespawać ze sobą. Przedłużki słupków płotu jako wspornik do jeżyn. Wsporniki. No nie wszystko to jest tu widoczne, bo jeszcze dojdzie do tego drewniana łata, w sumie to nawet dwie. Ale bardzo ważną rzeczą jest podokańczać różne drobne procesy, bo jak za dużo się nam tego namnoży, to trudno się skoncentrować później na kolejnych zadaniach, bo wychodzą one jakoś tak dosyć powolnie. No i tak jeszcze trzeba płot naprawić, bo linka napinająca siatkę się zerwała na jednym przęśle. No ale chociaż te elementy już będą gotowe. To już jest zawsze coś, jak na stole jest większy porządek. Fajna ta rączka jest, tylko troszkę wystaje poza kołnierz. A tu jest mały prześwit między skrzynką a rączką, żeby ją cofnąć. Niewiele można to zrobić, ale kawałek trzeba byłoby ściąć, bo inaczej nie wyda to, co bym chciał uczynić. Kołnierz też ma cienką krawędź, którą za chwilę usunę, ale najbardziej wkurza mnie, jeśli tak można to nazwać, to bicie wirnika. Czy będzie widać, ale jacyś afro-francjanie to chyba składali, że mogę ustabilizować tego. No ale no widać teraz, że jest mimośród jak diabli. Para nie idealna, ale może jakoś się dogadają. Coraz więcej puzli z tego się robi. Śruby do rozwiercenia, bo inaczej to nawet nie ma co podchodzić do tego. Tak to jest dobrze zabezpieczone, żeby nie rozkręciło się podczas eksploatacji silnika, że szok. Tarcza wcale nie jest jakaś tam super delikatna. Korpus jest dosyć grubaśny. Do realizacji koncepcji wykorzystania silnika od pompy potrzebuję pięćdziesięciomilimetrowy odcinek korpusu silnika. Lecz dzisiaj nieco późno się już zrobiło i jak tak dalej pójdzie, to wcale tego materiału nie wstawię w sobotę. Zatem na dzisiaj już koniec, a dalszą część pokażę w kolejnym materiale. Dzięki za uwagę i do zobaczenia. Cześć!